Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, a dzisiaj szykuje się najdłuższe rozpakowanie w historii mojego kanału. Będzie to rozpakowanie procesora, jakim jest Intel Core i pięć czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt K. Bardzo serdecznie zapraszam. Jak pewnie wiecie, jest to najnowszy produkt firmy znanego, firmy znanej z produkcji właśnie procesorów. Jest to i pięć czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt K. Literka K oświadcza nam to, iż jest to jednostka odblokowana. Jest tutaj odblokowany mnożnik, więc oczywiście ten procesor jak najbardziej nadaje się do podkręcania. Zobaczmy sobie same pudełko. Mamy tutaj logo Intela, e, informację, że jest to desktopowy e, procesor i pięć. E, co tu mamy? Jakieś jeszcze obrazki. E, informację, że w środku znajduje się system antywirusowy McAfee oraz podstawka jedenaście pięćdziesiąt oraz sam model procesora. Z tej strony mamy jakieś tutaj e, klucz produktu, e, taktowanie trzy i pół gigaherca, sześć megabajtów pamięci cache i podstawka jedenaście pięćdziesiąt. E, Z drugiej strony mamy informację e, cztery rdzenie, cztery wątki, Intel Turbo Boost w technologii dwa zero, Intel Smart Cache Technology, zintegrowany kontroler pamięci, wspiera dwa kanały pamięci D D R trzy oraz trzy lata e, ograniczonej gwarancji. Mamy tutaj wbudowaną także kartę dźwiękową zintegrowaną. Jest to Intel H D cztery tysiące sześćset. E, Z tyłu mamy jeszcze jakieś e, kolejne informacje i tak dalej, i tak dalej. A u góry mamy samy, e, sam nasz procesor w takim okienku. I przejdźmy sobie do rozpakowania już. Tutaj oczywiście jest od nowości plomba. Możemy sobie procesor otworzyć. Dobra. Myślę, że jedna strona wystarczy. Tego nie będę tutaj e, rozcinał. Tylko żeby nie poniszczyć pudełka, bo takie ładne. I dobra. Wyjmujemy wszystko, co jest w środku.
Pudełko sobie tu postawimy, żeby ładnie wyglądało. E, mamy oczywiście nasz e, McAfee Live Safe. Tu pewnie jest jakiś kod do tego albo coś takiego. Albo nie ma nic. Nie wiem, to sobie odłożymy na boczek. E, mamy całą instrukcję e, instalacji i tak dalej. Z tyłu mamy naklejeczkę. Też sobie odłożymy. E, tutaj mamy chłodzenie boksowe. Standardowo wtyczka czteropinowa. E, niezbyt wydajne chłodzenie, ale jak ktoś e, nie ma swojego, to oczywiście to wystarczy, le-, lecz radzę na nim nie podkręcać. Miedziana podstawka, już preaplikowana pasta termoprzewodząca, oczywiście nie najwyższej jakości. I tu wam pokażę taki fajny bajer. E, pewnie nie wszyscy to wiedzą, ale widziałem na paru rozpakowaniach, jak ludzie rozbierają to całe pudełko, żeby wyjąć procesor. A tu chodzi o to, że tu się chwyta i się wyjmuje samo pudełko. Taka super sprawa. E, możecie o tym nie wiedzieć, więc wam mówię. Mamy sam procesor, nie będę go teraz wyciągał. E, nie wiem, czy tu będzie widać te wszystkie napisy. O, teraz powinno być w miarę widać. No. Tu tył procesora. E, więcej o nim będziecie mieli na stronie producenta. E, oczywiście zobaczycie go dokładniej przy składaniu komputera. E, jeszcze dzisiaj nagram poradnik, więc będziecie wszystko widzieć. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.